Witam Was w kolejnym vlogmasie i na początek otworzymy moje kalendarze. Dzisiaj już okienko numer 19, tak więc jesteśmy już bliżej końca vlogmasów, chociaż jeszcze ich zostało troszkę. I w tym okienku trafił się Chocobons. I tutaj numer 19. Jest to czekoladowy Mikołaj. I ja tutaj wyciągnęłam już różne moje ozdoby z zeszłego roku. I teraz chciałabym udekorować mój pokój. Jeżeli już go udekoruję, to Wam oczywiście pokażę zaraz wszystko.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells.
Legowisko takie duże, a Maja i tak śpi prawie na podłodze. Pyszczek i łapka i wystają poza legowisko. Taki jest duży piesek. Właściwie to w ogóle w te grudniowe dni, co są teraz i zwłaszcza w te dni ponure, one bardzo długo śpią. Na Maję jest tylko jeden sposób, żeby się obudziła. Jak słyszę, że będę otwierać jej kalendarz adwentowy, to wtedy wstaje. Bo ona bardzo lubi przysmak, już się przyzwyczaiła, że tak codziennie dostaje po przysmaku. I dzisiaj też rzeczywiście otworzymy. Co się trafiło dzisiaj? Już patrzymy. Dwie kosteczki. One raz tylko były i bardzo dziewczynom smakowały. Dzisiaj też dostaną po jednej. To są wszystkie rzeczy, jakie trafiły nam się dzisiaj w kalendarzach.
Już ugotowałam przed chwilą zupę i przygotowałam sobie wszystko też ogólnie na obiad. I teraz mam czas wolny. Zrobiłam sobie herbatę zieloną, moją ulubioną. I może poczytam książkę. Ostatnio zaczęłam czytać książkę Najlepszy przyjaciel. Jakby ktoś był ciekawy, o czym jest ta książka, to dokładnie Wam pokażę opis. W zeszłym roku czytałam takie dwie książki. Wydaje mi się, że raczej wszystkim są one znane. Ale jak już tam przeczytam, to nie będę miała w sumie nic takiego do czytania, bo te są przeczytane, tak więc chyba, że zacznę tą czytać drugi raz, ale raczej drugi raz nie lubię czytać książek. I to są chyba wszystkie moje książki o psach, oczywiście oprócz książek poradnikowych, bo mam sporo też, znaczy sporo, no kilka mam książek takich o psach poradnikowych, albo no, wszystkie rasy, czy coś w tym rodzaju, ale zwykłe do czytania, no to mam tylko te trzy. Jeżeli czytacie jakieś książki o zwierzętach, czy o pieskach, albo jeżeli nawet jakieś inne, to też możecie pisać. Majeczka w tym czasie przytula się do pluszaków. Sposób Majeczki na czytanie książki to oczywiście podrapać ją i pogryźć. Podrapiesz mi, tak? Nie chcesz, żebym czytała. Tak, jeszcze pogryźć. Dobry sposób już tutaj. Majeczka, nie gryziemy tego. I nie drapiemy. Czemu gryziesz? A jeszcze jak starczy mi czasu, to może bym pograła dzisiaj trochę w Simsy, ale nie wiem, czy dzisiaj będę jeszcze miała czas, bo jeszcze muszę filmik później zmontować i może jeszcze na spacer pójdziemy, ale zobaczymy na spacer, czy pójdziemy, czy nie, bo jutro planujemy iść na jakiś długi. Więc dzisiaj zobaczymy. Maja na razie zajmuje się gryzieniem książki. Majeczka, nie gryź. No już pogryzłaś? Zobaczcie, jaki długi pies. Dalej pies dąży do książki. Maja bardzo lubi czytać książki. Naprawdę, bardzo. Tylko że po jej przeczytaniu na pewno książka byłaby już w strzępach. Pogryziona. Położyła się jak na plaży. Jak się przygotowała aż do czytania. Zobaczcie. Leży sobie, tutaj ma zabawkę, żeby się nie nudziło, a tą książkę, żeby sobie czytać. Nie wiem, Sonia nigdy tak dziwnie nie leży.
Zobaczcie, niby pinczer miniaturowy, a zajmuje całą kanapę, jak się położy. Gram teraz w Simsy i jak widać moja simka jest już gotowa na święta. I jeżeli oglądaliście moje vlogmasy z zeszłego roku, to pewnie pamiętacie tą rodzinkę, bo dokładnie tą rodziną grałam. Stworzyłam ją chyba nawet rok temu. Czyli moja simka, która ma dwa pieski, Sonię i Maję, oraz kotka. O, tu jest kotek. Kotek ma na imię Lusia. O, a tu jest piesek Sonia i piesek Maja. I dzisiaj będą u nich święta. Zaraz kupię jej choinkę, żeby mogła ją ozdobić. Teraz ubiorę choinkę w Simsach. Żółto-białe. Może czerwono-złote wybierzemy. Ona będzie teraz ubierać. W ogóle przebrała się, bo była na chwilę na dworze. Już ją przebiera. A kotek siedzi na stole. A tutaj chyba Sonia. W ogóle pokażę Wam dekorację, bo udekorowałam już jej domek, to znaczy w środku. Tutaj jest bałwanek, tam widzicie choinki. I jeszcze tutaj Wam pokażę zaraz. O, na okno dałam taką wstążkę. Przed domem postawiłam bałwanka i renifery, chociaż ona w sumie jest śnieg u niej teraz, więc mogłabym... Poczekajcie, może tutaj zrobimy drugie piętro, żeby to ładniej wyglądało. O, jak widać jest śnieg. Tak więc mogłaby sama ulepić bałwana, może zawoła pieski. Tak na razie udekorowała choinkę. I jeszcze wybierzemy ozdób. Ozdoba na czubek choinki. Czerwono-białe, nowoczesne. O, zobaczcie, tutaj Soniusia siedzi. Gdzie jest w ogóle Maja? Zobaczymy. Majka biega po śniegu. Jeszcze dywanik pod choinkę wybierzemy. Zobaczcie, i cały zwierzyniec w komplecie. Moja simka ubiera choinkę. A tutaj, o, już poszła.
Jeszcze tylko zostało nam postawienie prezentów. No i teraz Sonieczkę głaska, zobaczcie, a tu Maja. Może weźmiemy, żeby jakiś prezent. Podkradnij prezent. Zobaczcie, jeszcze zobaczymy, jaka jest opcja. Otwórz prezenty z... Aha. Nie może. No dobrze, to zobaczymy, co dostanie. W takim razie. Dostała w prezencie ścienny telewizor. Tak więc to naprawdę fajny prezent. Teraz nie może się już doczekać, aby pochwalić się nowytką zdobyczą. Więc fajny prezent. Szkoda, że nie ma opcji prezentów dla zwierzaczków. I co tutaj możemy zrobić? Wiem, co zrobić. Przytul. Tak więc Simka tam już robi kolację, a zwierzaki sobie czekają. Sonieczka zasnęła. Maja czeka na kolację chyba. O, a kotek tutaj. Jest teraz wieczór. Ja tutaj z dziewczynami się bawię. Jak tutaj obie czekają, której będę rzucać piłeczkę. Zamiast się na przykład razem pobawić.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Już będę kończyć dzisiejszy vlogmas. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.